Pięta Haglunda to jest taka powolna deformacja guza piętowego, która wynika z jednej strony z deformacji guza piętowego jako kości, a z drugiej strony wtórnie do tego do powolnego uszkadzania przyczepu ścięgna Achillesa, co powoduje deformację pięty jako takiej. I to, co pacjenci najczęściej zauważają, to poza bólem i wynikającymi z tego ograniczeniami, to po prostu deformację pięty, która powoduje tarcie o zapiętki w obuwiu, deformację kosmetyczną, która często przeszkadza, nawracające zapalenia kaletki też powierzchownej. Jest to po prostu uciążliwe, długotrwający, przewlekły proces wynikający właśnie z deformacji zarówno kości, jak i samego przyczepu piętowego ścięgna Achillesa. Czyli jeżeli chodzi o, o osoby, którym to najbardziej, które to najczęściej dotyka, to z jednej strony są faktycznie to osoby bardzo aktywne, które dużo biegają, uprawiają sportu, ćwiczą mocno dopasowanym obuwiu i te osoby będą czuły dolegliwości w dużej mierze związane z przeciążeniami, tak, na które regularnie narażają ścięgna Achillesa. Oddzielnym tematem jest deformacja kosmetyczna, która często, często przeszkadza i też często zgłaszają się osoby, często kobiety, które mają dolegliwości relatywnie małe, natomiast denerwuje je, przeszkadza im zmiana wyglądu pięty. Można, wszystko można pomylić. Pacjenci bardzo często mówią o, o bólu pięty, nie, nie, nie rozróżniają tego, czy to jest ból przyczepu Achillesa, rozcięgna podeszwowego, czyli ta słynna ostroga piętowa. Natomiast jeżeli się człowieka zbada starannie, to oczywiście, że, że od razu wiadomo, z czym się ma do czynienia. Bardzo ważne w diagnostyce jest rentgen, zwykłe zdjęcie rentgenowskie, które musi być wykonane w odpowiednich projekcjach. Aczkolwiek radiologiczna ocena deformacji Haglunda nie jest taka jednoznaczna, tam są różne niuanse, jakby jeżeli chodzi o same pomiary. Bardzo istotny jest rezonans magnetyczny, bo w U S G będzie widać bardzo ładnie postępujące uszkadzanie ścięgna, będzie widać w U S G i w rentgenie tworzące się zwapnienia w samym przyczepie ścięgna piętowego, które są troszeczkę innym problemem, ale bardzo często idą w parze. Natomiast w rezonansie widać zarówno uszkadzanie się ścięgna Achillesa, przewlekłe zapalenie kaletki głębokiej, jak i obrzęk w guzie piętowym w miejscu konfliktu. I to jest bardzo charakterystyczne dla pięty Haglunda.
Jeżeli chodzi o leczenie deformacji Haglunda, to oczywiście spektrum jest szerokie i zaczynamy zawsze od dobrej fizjoterapii, wkładek, modyfikacji obuwia, modyfikacji aktywności. Czasami to wystarcza, natomiast oczywiście jeżeli deformacja jest większa, jeżeli to nawraca, jeżeli jest przykre. U osób starszych można nawet zagrażać przy urazach wysokoenergetycznych zerwania Achillesa w tym miejscu. Także w tej sytuacji no, trzeba to oczywiście zoperować i operacja polega w mniejszych deformacjach na samej plastyce guza piętowego, co można zrobić małoinwazyjnie endoskopowo. Natomiast przy sytuacji, kiedy duża część ścięgna Achillesa jest uszkodzona, kiedy to jest duża deformacja, to poza ścięciem deformacji, poza plastyką guza piętowego trzeba dokonać reinsercji ścięgna Achillesa, czyli my je musimy ponownie w odpowiednim miejscu przyszyć, mówiąc tak prosto, po to, żeby się wygoiło już bez tej deformacji. Generalnie jest to operacja wdzięczna i wyniki są bardzo dobre u odpowiednio zakwalifikowanych chorych, natomiast oczywiście jak z każdą operacją objawy muszą i to, to, to usprawiedliwiać taką decyzję. Jeżeli są to wczesne stadium, stadia choroby, to zaczynamy zawsze od rehabilitacji i takiego postępowania zachowawczego, czyli nieoperacyjnego. Jeżeli chodzi o protokół pooperacyjny, to on jest bardzo zbliżony tak naprawdę do protokołu po szyciu ścięgna Achillesa. Czyli na samym początku taką stopę musimy odciążyć, tak żeby przez pierwsze dwa trzy tygodnie, później przechodzimy na buty pooperacyjne typu walker, takie plastikowe w, z podpiętkami. Jeżeli chodzi o wsiadanie do samochodu, to kluczowe jest to, czy mamy szczęście, czy nie. Jeżeli to jest lewa stopa, to automat możemy prowadzić właściwie od razu po operacji. Natomiast <laughs> jeżeli to jest stopa prawa, to, to niestety trzeba te około sześć tygodni e, zorganizować sobie transport w inny sposób.